Cześć!
Cześć!
Zgodnie z obietnicą na ostatnim filmie, dzisiaj znowu jesteśmy w Srebrnej Górze. Tym razem zwiedzimy samą twierdzę, także zapraszamy.
Do Srebrnej Góry przyjechaliśmy od strony Nowej Rudy. Zaparkowaliśmy jakieś pięćset metrów wcześniej, bo tuż przed szlakiem prowadzącym na twierdzę parkingi dla zwiedzających są płatne. Skoro kilka tygodni wcześniej mogliśmy przyjść tu piechotą, co stanowiło w jedną stronę czternaście kilometrów, to te pół kilometra nie było dla nas wyzwaniem, a przy okazji zaoszczędziliśmy piętnaście złotych. Po około dziesięciu minutach marszu dotarliśmy do celu. Za bilety za dwie osoby na zwiedzanie z przewodnikiem zapłaciliśmy siedemdziesiąt złotych. Sama twierdza, jak się okazało już wcześniej w drodze, to nie jeden obiekt, a cały zespół wznoszących się nad miasteczkiem fortów, których łącznie jest sześć. Historia tej niezwykłej budowli sięga drugiej połowy osiemnastego wieku. Została wzniesiona z rozkazu króla Prus Fryderyka drugiego w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć do tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem. Miała ona zabezpieczyć militarnie Śląsk zdobyty przez Prusy w tysiąc siedemset czterdziestym roku przed ewentualnym atakiem wojsk austriackich. Twierdzę położoną na stu sześciu hektarach stanowi zespół bastionów, z których największym jest Donion. Miał on sto pięćdziesiąt jeden pomieszczeń, w skład których wchodziły między innymi browar, kaplica, piekarnia, szpital, więzienie, warsztaty rzemieślnicze, składy żywności i opału. W jej wnętrzu mieściło się około czterech tysięcy żołnierzy. W tysiąc osiemset siódmym roku do Srebrnej Góry nadciągnęła francuska armia dowodzona przez Hieronima Bonaparte, młodszego brata Napoleona. Twierdza nie została zdobyta, a walki zakończyły się zawieszeniem broni i pokojem w Tylży. To była jedyna sytuacja, kiedy twierdza musiała się bronić. Ani wcześniej, ani później nie była oblegana.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku wojska pruskie opuściły twierdzę, a od tego czasu służyła jako poligon saperski. Pod koniec dziewiętnastego wieku zaczęła pełnić rolę atrakcji turystycznej. Podczas drugiej wojny światowej znajdował się tu obóz karny i przetrzymywano tu żołnierzy różnej narodowości. W latach sześćdziesiątych jej renowacją zajęli się harcerze. Poważniejsze przedsięwzięcia w celach przywrócenia jej pierwotnego wyglądu podjęto pod koniec lat dziewięćdziesiątych. W dwa tysiące drugim powstał Forteczny Park Kulturowy w Srebrnej Górze. Jego zadaniem jest kompleksowa ochrona i rewitalizacja twierdzy z uwzględnieniem walorów krajobrazowych okolicy. My jesteśmy zachwyceni nie tylko twierdzą, ale i widokami, jakie nam serwuje. Ach, te Sudety! Czym jeszcze nas zaskoczą?